Szanowni Państwo, dzisiaj zginął żołnierz, który bronił naszej ojczyzny, ale niestety nie mógł bronić siebie, bo broni, którą posiadał przy sobie, nie mógł użyć. Niestety w takich czasach żyjemy. Jego koledzy w podobnej sytuacji użyli strzałów ostrzegawczych, za co zostali aresztowani. Szanowni Państwo, należy skończyć z tą chorą lewacką polityką. Żołnierze na granicy są po to, aby użyć swojej broni i strzelać do bandytów. A bandytów miejsce jest za płotem, ale więziennym, nie granicznym.
Szanowni Państwo, spotykamy się po to, aby uczcić pamięć polskiego żołnierza, który dzisiaj oddał życie w obronie polskich granic. Polska znowu jest atakowana przez barbarzyńców. Doczekaliśmy czasów, kiedy nasze granice atakowane są przez przedstawicieli obcych narodów, obcych nacji, obcych kultur. Musimy wziąć udział w tej konfrontacji i polskie granice muszą być obronione, bo świętym i najważniejszym obowiązkiem polskich władz jest obrona polskiego terytorium i polskiego narodu. Dlatego dzisiaj chcemy uczcić pamięć polskiego żołnierza, ale także chcemy głośno powiedzieć o tym, że polski żołnierz musi posiadać wsparcie i władz, i narodu, i musi posiadać uprawnienia do tego, aby polskich granic bronić skutecznie.
Musimy się jednoczyć jako prawica, jako ludzie świadomi przede wszystkim zagrożeń. Tak jak pan prezydent chciał w 2014 roku robić tutaj już obozowisko w Wałbrzychu. Napisałem to na swoich ulotkach. Tak przypuszczam, że Wałbrzych będzie jednym z pierwszych miast, które będzie narażone tutaj na uchodźców i będziemy musieli się z tym po prostu wszystkim my osobiście mierzyć. Wieczorami, w godzinach późnych, kobiety, a my będziemy musieli stać w ich obronie, no bo kto inny to zrobi.
Po raz kolejny spotykamy się z sytuacją, kiedy nasi żołnierze tak naprawdę nie są bronieni. Wszyscy pamiętamy czasy, kiedy od czci i wiary ich odsądzali za to, że bronili polskich granic, że bronili nas, bronili Polski, bronili naszych domów, naszego majątku, naszej tożsamości. A dzisiaj zginął wreszcie żołnierz i widzę, że w mediach jest udawany żal i smutek na pokaz, bo on nie jest ani szczery, ani nie jest prawdziwy.
Jeżeli już ktoś opłakuje tych żołnierzy, to podejrzewam, że są to najbliżsi i ci, którzy rozumieją tą sytuację i naprawdę rozumieją rolę żołnierzy na polskiej granicy. Oni tam nie stoją dla parady, nie stoją, żeby odstraszać tych, którzy w zasadzie chcą tylko i wyłącznie dostać się do naszego kraju. Oni tak naprawdę bronią też i Unii Europejskiej, która niestety w tej kwestii chyba nie robi nic. Nie słyszałam dzisiaj żadnego głosu, chociażby osoby, która by się zająknęła na temat kondolencji rodzinie z powodu śmierci żołnierza, który bronił nie tylko polskiej granicy, ale także granicy Unii.